Chciałem Ci podziękować za cuno- cudowny content na polskim YouTube i te wszystkie wspaniałe filmiki, całe te. Przesyłam Ci tą biedną, lecz akuratną paczkę, której udało mi się zebrać kilka rzeczy za pieniądze zebrane mamie z portfela. <laughs> Z rzeczy w paczce jest sok Coca-Cola do rozrabiania, zegarek dla Andrzeja.
Zegarek.
Zaprezentuj zegarek. O, jest zegarek.
Proszę bardzo.
Tymbarka to oddaj, to nie tobie.
Coca-Cola to...
Nie, nie wolno tobie Tymbarka.
Dla mnie.
Nie wiem.
To nie na zegarek wymiana.
Picie Tymbark. Niewielka nawiązka pieniężna 50 zł.
No, to dla mnie.
To zaraz zobaczymy. Mo, może w portfelu.
No wszystko, masz i to.
Dezodoranty do...
No nie wiem, no.
Masz i to.
Co?
Czekaj, no on tylko...
I Otw- pokazuję, co jest.
Masz, o, to, jest- to jest tobie paczka, Krzysztof.
No.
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 To jest tobie paczka. O.
Tylko pokazuję, co jest.
Tobie wszystko.
Słuchaj dalej. Dezodoranty do odświeżania pach knura. Proszę spro- sprawdzić, czy zapach jest akuratny, bo jeśli nie, to mogę wysłać inne.
Wiem. To masz.
Kilka cukierków, guma do ma- malowania w sprayu, zdjęcie majora, cegła, żeby w lato drzwi do domku drewnianego nie zamykały się dla jego. Portfel dla Andrzeja. I chyba wszystko z moich darów. Kurde wieje.
Zegarek i portfel e, tego, a resztę jest dla ciebie, no.
Czekaj, bo tu wieje mi. O tak, muszę sobie położyć.
No. No.
I to wszystko.
No i to wszystko. I, i, i co nie może brać.
Poczekaj, daj dokończyć mi. Daj mi dokończyć. I to chyba wszystko z moich darów. Proszę nam odpowiedzieć na pytanie, czy major wróci do Belwederu oraz czy planuje pan wyjazd Biura Interwencji Obywatelskiej do Niemiec do majora w odwiedziny. A zegarek i portfel tak naprawdę jest dla Krzysia Misia.
O, proszę bardzo.
Idziesz?
Przekazuję.
Tak jest napisane w tym samym dole, zobacz. Przeczytaj sobie. O, widzisz? Już nie będziesz rzucał paczką? To...
Ładny zegarek.
O, już teraz ładny zegareczek.